Cześć, witamy Was na kolejnym webinarze I A B z cyklu Digital w dobie kryzysu. Dzisiaj poruszymy temat pięciu sposobów na wzrost sprzedaży w e-commerce podczas pandemii. Ja nazywam się Piotr Szuttenbach i reprezentuję Software House Appstract.
Cześć, to Filip Iwański, reprezentuję agencję digitalową Imagine. Znaleźliśmy się tutaj z Piotrem, dlatego że obie firmy zajmują się e-commerce'em. Wspólnie realizujemy kilka ciekawych, innowacyjnych tematów związanych właśnie z tym zagadnieniem. Imagine w tym związku odpowiada za polepszanie doświadczeń klienta, angażowanie użytkowników na ścieżce zakupowej, jednym słowem za user experience i customer experience. Wiemy, jak ważne jest polepszanie jakości obsługi na ścieżce zakupowej, gdyż klienci mają coraz to bardziej rosnące wymagania.
Appstract z kolei dostarcza najwyższej jakości technologię. Wychodząc naprzeciw potrzebom klientów, skupiamy się obecnie na rozwiązaniach headless e-commerce, które jako nowy trend zostanie omówione w kolejnych slajdach naszej prezentacji. Pokażemy również nowe sposoby oraz formy sprzedaży w internecie w postaci e-katalogów.
Obecna sytuacja jest wyjątkowa i czy chcemy, czy nie chcemy, to właśnie koronawirus zaczął rozdawać karty. Proces, procesy cyfryzacji, transformacji digitalowej musiały strasznie przyspieszyć ze względu na tą sytuację, która wystąpiła. Pokazuje to, że ta gałąź gospodarki, mimo początkowych delikatnych problemów związanych ze zerwaniem łańcucha dostaw i z opóźnionymi, z opóźnionym dostarczaniem produktów, rozwija się w sposób znakomity. Dlatego warto być w e-commerce, warto być online, bo to dzisiaj podstawa gospodarki, a także społeczeństwa, co jest również ważnym aspektem. Ale przechodzimy już do agendy, bo dziś mamy bardzo dużo do opowiedzenia, a czas nas goni. O czym opowiemy? E-commerce to jest must, czyli jak nie masz strategii e-commerce'owej, jak najszybciej, jak najszybciej musisz ją zaadoptować do swojej firmy. Lepsza dostępność. Opowiemy o tym, jak, że jest nowa, niezauważalna do tej pory i często pomijana grupa odbiorców, użytkowników internetu, którzy mogą stać się Twoimi klientami. Pogłębianie doświadczeń, czyli o wpływie kontentu na nasze decyzje zakupowe oraz w jaki sposób kontent angażuje i podpowiada nam decyzje zakupowe. Im szybciej, tym lepiej. Im mniej, to więcej. Piotrek opowie o tym, że szybkość ma znaczenie. Na końcu skupimy się na personalizacji i automatyzacji. Powiemy, jak ta gałąź e-commerce'u odpowiada na wyzwania COVID dziewiętnaście. COVID dziewiętnaście, prawda? Jak boleśnie ten kryzys odczuli ci, którzy nie byli wcześniej w e-commerce. Jeśli chcą pozostać na rynku, jak najszybciej muszą zaadoptować strategie e-commerce'owe, ponieważ tylko ten, kto jest w internecie, tylko ten, kto sprzedaje, jest w stanie przetrwać obecną sytuację. Przedstawię kilka przykładów, jak radzą sobie inne duże firmy oraz mniejsze w Polsce i na świecie, które mogą być dla Was inspiracją, inspiracją dla Twojego biznesu oraz pewną wskazówką o tym, co robić, żeby uniknąć błędów.
Jedną z nich może być marketplace. Warto rozważyć strategię wejścia w marketplace, jeśli nie masz jeszcze swojego sklepu internetowego, a otworzenie tego kanału wymaga wiele wysiłku i organizacji pracy. To nie tylko postawienie e-commerce'u fizycznie, ale również cała organizacja, dostawy, za obsługa klienta, et cetera. Według raportu Remaining Com- Commerce Episerver, kiedy klienci mają konkretny zakup w głowie, przez czterdzieści trzy procent z nich wybiera Amazon lub inny marketplace. Kolejne czterdzieści trzy procent zaczyna swoją, swoje zakupy od Google'a. Tylko dziesięć procent użytkowników idzie na markę danego, idzie do sklepu danej marki. Nie masz czasu w tym momencie na budowanie autorytetu S E O, bo to zajmuje miesiące. Przepalanie pieniędzy na kampanię, kiedy jesteś bardzo niedoświadczony w tym aspekcie, jest również nie najlepszym pomysłem. Marketplace może być szybkim i prostym rozwiązaniem, które pomoże przetrwać Twojej firmie. Przykładem takiego marketplace może być Afound, marka należąca do H and M. Jest to marketplace dla branży fashion. Firmy, które nie mają swojego e-commerce, mogą na tym marketplace wystawiać swoje produkty. Przykładem z Polski jest Allegro, kolejny marketplace. Firma bardzo odpowiedzialna społecznie. Dla nowych przedsiębiorców Allegro znosi opłaty do trzydziestego pierwszego lipca, wydłuża okres płatności na rachunku Allegro dla małych przedsiębiorców z czternastu aż do sześćdziesięciu dni oraz oferuje łatwo dostępną i bezpieczną pozy-, pożyczkę dla osób prowadzących działalność gospodarczą. Allegro wie, że bez swoich dostawców również nie przetrwa na rynku. Innym przykładem może być marka Olsen. Niemiecka marka, która w Polsce ma swoje przedstawicielstwo, nie miała do tej pory swojego e-commerce'u. Sytuacja związana z koronawirusem wymusiła na nich bardzo szybkie decyzje i w bardzo krótkim czasie, dwóch, trzech tygodni, postawili nowy e-commerce. Dzięki temu mogą dalej prowadzić swój biznes. Problemem jednak mogą być, może być wydłużony okres dostawy. Dlatego niektóre marki w Polsce zdecydowały się zastąpić swoje salony w galeriach handlowych, które zostały zamknięte ze względu na regulację koronawirusową, na magazyny. Pracownicy pracujący normalnie w czasach normalnych jako asystenci sprzedawcy stali się magazynami, magazynierami i paczki wysyłane są bezpośrednio z tych magazynów. W ogóle kurierzy w ostatnich czasach zachow-, za-, zasługują na wielki szacunek. Może nie aż taki wielki jak lekarze czy pielęgniarki, ale na pewno wykonują dobrą robotę i pomagają e-commerce'owi ciągle funkcjonować. Przecież ktoś musi te paczki dostarczyć. Na dużą uwagę zasługuje aplikacja Glovo, a tak naprawdę Biedronka, Żabka czy Carrefour, które podpisały z nim partnerstwo. Dzięki temu małe zakupy spożywcze Możesz, mogą być dostarczone do Twojego domu już w ciągu godziny. Kurierzy na rowerach je do Ciebie przywiozą. Topaz to kolejna, kolejny bardzo fajny przykład. Sieć marketów z centralno-wschodniej Polski wprowadziła usługę zamawiania przez telefon. Mimo że nie ma swojego e-commerce'u, użytkownicy, klienci mogą dzwonić do punktu Topaz i zamawiać zakupy przez telefon. Niebagatelne, fajne rozwiązanie dla seniorów. Tak jak powiedziałem na początku, prezentując agendę, podczas wirusa pandemii pojawiła się nowa, zupełnie nierozpoznana wcześniej grupa odbiorców. Myślę tu o seniorach. Seniorzy, jako grupa najbardziej narażona na koronawirusa, bez dwóch zdań musi zostać w domu. Nie mogą chodzić po sklepach, załatwiać spraw w urzędzie. Zostali zmuszeni do przestawienia się na e-commerce. Sytuacja dla nich nie jest łatwa, jednak na pewno, gdyby ten problem nie wystąpił, nie widzielibyśmy tyle seniorów kupujących online. Mając świadomość, że grupa seniorów, ale nie tylko, w tym momencie robi wzmożone zakupy w internecie, powinieneś zadbać o nowe, lepsze formy kontaktu albo zintensyfikować formy kontaktu, które już masz. Niektórzy będą woleli rozmawiać przez telefon, aby dokończyć swoją transakcję, dla niektórych wystarczy czat. Daj pełną gamę form kontaktu, tylko dlatego, żeby pomóc swoim klientom, bo oni pomogą Tobie, kupując produkty w Twoim sklepie. Jeśli chodzi o seniorów, wyobraź sobie, że robisz coś pierwszy raz. To jak ja pierwszy raz dzisiaj z Piotrem prowadzimy webinar dla Was. Oczekujesz, że zadanie, które robisz pierwszy raz, będzie proste i łatwe i przyjemne. Dlatego pomyśl o tym, o swoich procesach zakupowych w e-commerce. Pomyśl o tym, że użytkownicy trafiają tam pierwszy raz. Pomyśl o tym, żeby je uprościć, tak żeby było im naj-, jak najłatwiej. Gwarantuję Ci, że akurat ta grupa, grupa seniorów, jeżeli raz nauczy się Twojego e-commerce'u, będzie do Ciebie wracać. Dlatego, że już raz nabyli tą wiedzę. Oni nie będą chcieli się uczyć innych sklepów. Oni nie będą chcieli się uczyć procesów, których nie znają. Oni znają ten proces. A że jest to grupa przećwiczona w boju, to możemy spojrzeć na ich historię. To oni właśnie w latach osiemdziesiątych stali w kolejkach, korzystali z kartek żywnościowych. Młodsze pokolenie pewnie nie wie, co są kartki żywnościowe. Niemniej jednak kiedyś, w latach osiemdziesiątych, żeby było, żeby można było coś kupić, trzeba było mieć kartki, nie tylko pieniądze. Niesłychane, prawda? O tym, że sprawa związana z e-commerce'em nie jest prosta, może świadczyć pewien fakt. Amazon czy polskie nawet Allegro inwestują miliony w świetną, znakomitą obsługę klienta. Ty prowadzisz swój e-commerce, nie masz takiego budżetu. Oczywiście, to jest sprawa zrozumiała. Jednak użytkownicy, którzy przychodzą do Twojego sklepu, mają doświadczenia zakupowe właśnie z Amazona czy z Allegro. Dlatego Poprzeczka jest stawiana coraz wyżej. Oni inwestują coraz więcej, ty musisz za tym gonić. Jest to bardzo trudna sytuacja, ale z drugiej strony szl- pewne szlaki są przecierane właśnie przez te wielkie giganty. Dlatego z drugiej strony jest ci prościej. Koronawirus zmusił nas do izolacji. Przerwane zostały więzy, więzi społeczne. Nastawiliśmy się na tryb przetrwania i wszystko, co zbędne, co nie jest konieczne do funkcjonowania, zeszło na drugi plan. Jak podaje badanie InFuture Institute, trzydzieści pięć procent przedstawicieli generacji Z trudno jest wskazać podstawową różnicę między światem offline a online, między światem cyfrowym a rzeczywistym. Jednocześnie dla dwudziestu sześciu procent światy te się wzajemnie przenikają i stanowią jedną rzeczywistość. Dlatego podczas lockdownu konsumenci zostali odcięci od ogromnej liczby bodźców, emocji czy informacji. Szukają ich w świecie cyfrowym, dlatego warto pomyśleć o tym, jak nasz e-commerce może im dostarczyć pogłębione doświadczenia, budując jednocześnie z klientem relacje w oparciu o zaangażowanie. Zaraz opowiem o kilku przykładach, jak pogłębić doświadczenia zakupowe oraz jak wywołać emocje do świata online. Jeden z przykładów pochodzi z Chin, gdzie wszystko się zaczęło. Kiedy chińska firma kosmetyczna Lin Shuhuan, przepraszam, nie, nie znam języka chińskiego, mogłem to troszkę przeinaczyć. Kiedy firma Lin Shuhuan została zmuszona do zamknięcia czterdzieści procent swoich sklepów, w tym wszystkim w mieście Wuhan, wszyscy wiemy, co się wydarzyło w mieście Wuhan, sprzedaż spadła o dziewięćdziesiąt procent. Ale firma ta przekształciła zespół swoich konsultantów kosmetycznych w grupę internetowych influencerów, wykorzystując takie narzędzia cyfrowe jak WeChat, aby zwiększyć wirtualne zaangażowanie klientów i dać im impuls do wzrostu sprzedaży online. W walentynki firma zorganizowała imprezę zakupów na ogromną skalę z transmisją wideo, angażując ponad stu konsultantów kosmetycznych. I teraz najważniejsze. Sprzedaż wygenerowana przez jednego konsultanta w zaledwie dwie godziny odpowiadała sprzedaży czterem sklepom detalicznym. Natomiast w lutym łączna sprzedaż tej firmy wzrosła o sto dwadzieścia procent w porównaniu z rokiem poprzednim. Mówię to w czasach pandemii. Niesłychany wynik. Nie tylko sklepy pozostają zamknięte, ale również puby i restauracje. Nie wspominając o fryzjerach. Czyli coś, co jest nierozerwalnie związane z emocjami. Przypomnijmy sobie, ile mamy fajnych lub mniej fajnych wspomnień i emocji właśnie z, związanych z naszym pobytem w pubach, ze znajomymi. Brakuje nam tego, prawda? Heineken powołał marketplace Beer Wolf i sprzedaje tam nie tylko swoje piwa, ale pomaga sprzedawać piwa kraftowe małym browarom, które nie miałyby nigdy szansy na stworzenie własnego e-commerce. Dodatkowo Heineken sprzedaje produkty takie jak kegi, kraniki, tylko po to, żebyś w domu mógł poczuć się jak w pubie. Dają te emocje, których Ci brakuje, które zostały przerwane przez koronawirusa. Możesz odtworzyć to, co Ci brakuje u siebie w domu.
A teraz opowiem o ciekawej inicjatywie Appstract i Imagine. Oddaję głos Piotrowi.
Dzięki. Na ekranie widzicie przykładową realizację, którą stworzyliśmy dla marki Sephora. Mowa o e-katalogach, które jako konsorcjum Imagine Appstract tworzymy dla naszych klientów. E-katalog staje się dla marki dodatkowym kanałem dotarcia do jej konsumentów. Na dodatek w pełni cyfrowym, więc osiągalnym niezależnie od lockdownu. Przewaga takiej formy nad tradycyjnym katalogiem papierowym to nie tylko jej ekologiczny wymiar. Nie wydajemy ani na papier, ani na druk, ani na logistykę. Ale przede wszystkim realne budowanie relacji z klientem, dostarczanie mu brakujących bodźców zakupowych. Pozwala to nie tylko zagłębić się w świat marki, ale także pogłębić doświadczenia związane z produktem, który oferujemy, ponieważ katalog bogaty jest w storytelling, materiały multimedialne, jak wideo czy zdjęcia, wideo opinie ekspertów, a nawet zawiera model grywalizacji, gdzie użytkownicy mogą otrzymać kody rabatowe. W poprzednim webinarze Cezary opowiedział, jak w prosty oraz szybki sposób możemy zbudować nasz własny e-commerce przy pomocy platform takich jak Magento czy PrestaShop. Dodatkowo wykorzystując gotowe template'y graficzne, jesteśmy w stanie w zaledwie kilka dni mieć gotowy sklep. Ale czy to na pewno jest prawidłowe podejście? Jakie wady może mieć takie rozwiązanie? Przede wszystkim musimy zwrócić uwagę na szybkość działania takiego rozwiązania. Szybkość ładowania się stron jest ważniejsza niż kiedykolwiek. Im dłuższy czas ładowania się naszej strony, tym większy odsetek klientów, którzy porzucą nasz sklep bez zrealizowania pierwotnej intencji. Co więcej, opuszczą go, bo zabraknie im cierpliwości, a złe emocje sprawią, że negatywny wydźwięk pozostanie przypisany w ich świadomości naszej marce. Zatem na powrót takiego klienta raczej też nie powinniśmy liczyć. Zawsze, ale teraz tym intensywniej i z większym zaangażowaniem powinniśmy dbać o to, aby każdy pozyskany ruch miał szansę konwertować. Wykorzystanie gotowych rozwiązań jest oczywiście z punktu widzenia budżetu korzystne. Pamiętajmy jednak, że w wielu przypadkach gotowe szablony nie są budowane, mając na uwadze szybkość ich działania. Zawierają bardzo dużą ilość wtyczek i bibliotek wspomagających działanie oraz wygląd naszego sklepu, co bardzo niekorzystnie wpływa na szybkość ładowania się naszej witryny. Różne badania pokazują, że im strony ładują się wolniej, tym większy bounce rate. Połowa użytkowników internetu oczekuje, że nasz sklep załaduje się poniżej trzech sekund. Natomiast prawie każdy przyznaje, że wolne ładowanie jest bardziej frustrujące niż tymczasowa niedostępność. Oprócz aspektów niezadowolenia klienta, już od wielu lat szybkość naszych witryn jest analizowana przez Google. Tworzone są rankingi i to one właśnie mają bezpośredni wpływ na ocenę naszego sklepu, a co za tym idzie, na jego pozycję w wynikach wyszukiwania. Natomiast co to znaczy, że nasz sklep jest szybki albo wolny? Czy mamy jakieś narzędzia, którymi możemy zmierzyć lub porównać szybkość naszego sklepu? Oczywiście, że tak. Ale co tak naprawdę jest ważne w działaniu naszego sklepu? Oraz w jaki sposób odczytać uzyskane wyniki z raportu?
Najprostszym sposobem jest skorzystanie z usługi PageSpeed Insights. Co ważne, analizuje ono nasz sklep zarówno w wersji mobilnej, jak i desktopowej. W obecnym czasie, gdy bardzo często siedzimy w domach robiąc zakupy, mamy dostęp do szybkiego internetu i nie zwracamy niestety uwagi na fakt, że po dobie COVID nasz główny ruch może pochodzić z urządzeń mobilnych, które nie mają już tak szybkiego internetu. Dlatego analizując raport, zwróćmy bardzo dużą uwagę na wynik wersji mobilnej. Przechodząc do szczegółów na slajdzie widzimy kilka parametrów pokazujących czasy ładowania. Najważniejszy z nich to pierwsze wyrenderowanie się elementu znaczącego. Miara ta zasadniczo wskazuje, kiedy widzowie mogą faktycznie zacząć konsumować zawartość naszej strony. Za pierwsze wyrenderowanie się elementu znaczącego uznajemy załadowanie całej głównej zawartości strony powyżej linii przewijania. Google uznaje go za podstawowy wskaźnik szybkości witryny. Drugim istotnym parametrem jest czas do pełnej interaktywności naszej witryny, czyli czas potrzebny na pełne załadowanie się strony i uzyskanie jej gotowości na reagowanie na każdą akcję użytkownika. Ciekawym narzędziem zarówno do sprawdzenia mobilnej wersji naszego sklepu, jak również do wyliczenia, ile możemy zyskać dzięki optymalizacji szybkości, jest Test My Site od Think with Google. Po wprowadzeniu adresu swojej witryny uzyskamy szybkość jej ładowania na urządzeniu mobilnym z internetem cztery G. Jeśli uzupełnimy kilka dodatkowych parametrów dotyczących naszej sprzedaży, otrzymamy również, jaki wzrost pieniężny może nam przynieść optymalizacja szybkości naszej witryny przy założeniu specyficznej ilości czasu na jej ładowanie. No dobrze, skoro już wiemy, w jaki sposób możemy sprawdzić nasz sklep, to czy jesteśmy w stanie poznać przyczyny powstawania długich czasów ładowania? W dalszej części raportu Page Insights znajduje się sekcja dotycząca właśnie tego, co może je powodować wraz z rekomendacjami na rozwiązanie poszczególnych problemów. Ze względu na fakt, że rozdzielczości naszych ekranów są coraz większe, a era Full H D już przeminęła, bardzo częstym błędem jest brak optymalizacji kontentu, a przede wszystkim zdjęć oraz filmów oraz banerów. Z raportów wynika, że najszybsze strony ważą w granicach półtora do dwóch megabajtów. Najczęściej niestety nasze zdjęcia użyte w sklepie ważą wielokrotnie więcej. Pamiętajmy o tym, aby wykorzystać wszystkie możliwości naszego panelu administracyjnego. Jeśli mamy możliwość konfigurowania miniatury, skorzystajmy z niej. Skalujmy zdjęcia do rozmiarów, jakie są nam naprawdę potrzebne podczas wyświetlania. Starajmy się używać nowoczesnych formatów jak JPEG dwa tysiące czy JPEG X R. W przypadku wyświetlania kategorii produktów ma to ogromne znaczenie, ponieważ ładujemy bardzo wiele zdjęć. Pamiętajmy, aby odpowiednio dobrać szerokość, jeśli wyświetlamy je na przykład w layoutie dwu- czy trzykolumnowym. Nie zapominajmy również o użytkownikach ekranów Retina.
Wykorzystajmy lazy loading, aby załadować nasze zdjęcia w momencie, kiedy faktycznie ich potrzebujemy. Wykorzystajmy również dodatkowe zewnętrzne serwery, buckety, systemy dostarczania treści. Są nie tylko tanie, ale łatwe we wdrożeniu. Przenieśmy część, i to największą część, ruchu sieciowego oraz odpowiedzialność na innych dostawców. Zadbajmy o to, aby poprawnie została wdrożona polityka cache'owania naszych zasobów, jak również ich kompresji. Sprawdźmy, czy mamy włączoną opcję gzip na naszym serwerze. Bardzo ważnym aspektem jest dobór odpowiedniego hostingu. Na rynku jest bardzo wielu dostawców, natomiast nie każdy hosting ma dobre czasy odpowiedzi. Ten parametr, czyli time to first byte, otrzymamy również w raporcie naszej witryny. Dodatkowo, przed dokonaniem wyboru możemy sprawdzić i porównać wyniki dzięki na przykład takiej stronie jak Bitcatcha. Zastanów się również, jakie obciążenie oraz ruch ma wytrzymać Twój hosting. Czy hosting współdzielony będzie wystarczający? Może warto zainteresować się hostingiem dedykowanym. Na sam koniec propozycja nieobowiązkowa, wymagająca wiedzy deweloperskiej, czyli wykorzystanie Accelerated Mobile Pages, w skrócie A M P, oraz aplikacji progresywnych, czyli P W A. W skrócie, zarówno przyspieszone strony mobilne, jak i aplikacje progresywne, oba opracowane przez Google, mogą znacznie przyspieszyć tempo ładowania się mobilnych wersji stron. Biorąc pod uwagę stosunkowo wysoki koszt ich wytworzenia, przejście na P W A lub A M P powinno być dobrze przemyślane i następować w oparciu o kilka czynników. Jeżeli jednak zdecydujesz się na ten krok, jego wpływ na szybkość Twojej witryny może okazać się naprawdę znaczący. Ciekawym nowym trendem, który ostatnio obserwujemy i staramy się wyjść naprzeciw oczekiwaniom klientów, jest podejście headless e-commerce. Co to w ogóle jest ten headless e-commerce oraz to podejście? Headless e-commerce polega na rozdzieleniu warstwy frontendowej od warstwy backendowej. Obydwie warstwy łączą się za pomocą na przykład restowego A P I. Dzięki temu zapewniamy bardzo wysoką szybkość naszej warstwy frontendowej, która może być kompletnie rozdzielona i hostowana przez zupełnie inny provider. Dodatkowo daje nam to możliwość skalowalności oddzielnie warstwy bazodanowej, warstwy administracyjnej oraz warstwy frontendowej. Takie podejście pozwala nam na uzyskanie braku podatności na ilość użytkowników po stronie warstwy frontendowej. Dodatkowo, w bardzo prosty sposób podczas projektowania takiego rozwiązania jesteśmy w stanie wdrożyć wcześniej wspomniany Progressive Web App. Na slajdzie widzimy porównanie dwóch podejść, tradycyjnego oraz właśnie z wykorzystaniem podejścia Headless e-commerce w naszym sklepie. U góry widzimy wynik w wersji mobilnej, który, no, jak widzimy po czasach, nie jest zbyt najlepszy. trzy i pół sekundy, trzy i siedem sekundy do wyrenderowania się elementu znaczącego jest czasem powyżej oczekiwań użytkowników. Dodatkowo czas do pełnej interaktywności strony wynosi prawie dwadzieścia sekund.
Po zastosowaniu naszego rozwiązania Headless e-commerce uzyskaliśmy wyniki na poziomie pół sekundy do pierwszego wyrenderowania się treści oraz trzy sekundy do pełnej interaktywności witryny.
Na koniec chcemy się przyjrzeć automatyzacji i personalizacji. Jak donosi raport Salesforce, osiemdziesiąt sześć procent marketerów zauważa bezpośredni wpływ personalizacji na liczbę generowanych leadów. Co więcej, dziewięćdziesiąt dwa procent respondentów uważa, że personalizacja wpływa na budowanie świadomości. Kiedy jak nie teraz trzeba sięgnąć po to rozwiązanie? A jeśli dodatkowo pozytywne efekty chcemy maksymalizować i osiągać efekt skali, jako rozwiązanie przychodzi nam automatyzacja procesów. Oto kilka przykładów personalizacyjnych. Niektóre firmy prezentują gotowe strategie e-commerce, specjalnie przygotowane na czasy pandemii. Wykorzystując insighty związane z koronawirusem, możemy motywować klientów do kupna naszych towarów. Na przykład informacje o zamknięciu sklepów stacjonarnych i związanych z nimi promocjami na towary online. Albo wykorzystanie komunikatu darmowej wysyłki na listingu produktów oraz na karcie produktu. Czy wydłużenie okresu na zwrot towarów. To wszystko możesz komunikować przy swoich produktach. Czy promocje czasowe lub rekomendacje wybranych produktów, ale tylko tych, które prawdopodobnie dany użytkownik jest w stanie kupić, do których ma intencje zakupowe. Albo gotowe ramki rekomendacyjne oparte o nasze upodobania lub o sztuczną inteligencję. Kolejną dobrą i sprawdzoną techniką jest social proof, czyli społeczny dowód słuszności. Wykorzystuj tę technikę do zapewnienia sobie wyższej konwersji. Na screenie widzicie kilka przykładów. Na przykład ten produkt ogląda dziesięć osób. Ktoś właśnie kupił ten zegarek. Czy trzydziestu czterem osobom podoba się ten produkt? Jeśli uzbroisz swój e-commerce w te techniki, masz szansę na wyższe wzrosty. Większość użytkowników, może trochę z nudów, a może ma inne motywacje, ogląda, a nie kupuje. Nawet wkłada do koszyka, jednak transakcji nie kończy. Za pomocą technik, technik automatyzacyjnych, za pomocą technik automatyzacyjnych masz szansę skonwertować widzów na klientów. Liczba porzuconych koszyków właśnie ze względu na pandemię jest większa. Większa więc jest szansa na sukces. O tym trendzie można by rozmawiać godzinami, ale czas nam się powoli kończy. Może jest to okazja na kolejny webinar.
Nie zapominajmy również o całym procesie i obsłudze pozakupowej naszego klienta. Niestety, zauważamy ostatnio, że wraz ze wzrostem liczby zamówień ten aspekt schodzi na drugi plan. Z pomocą przychodzą nam tutaj takie narzędzia jak Zendesk, które możemy łączyć i konfigurować w dowolny sposób. Zendesk Support, czyli wielokanałowa obsługa klienta, która umożliwia kompleksową multikanałową obsługę zgłoszeń, statusy ticketów, kartę historii klienta, reguły i automatyczne formularze ewaluacyjne to tylko niektóre z zalet tego oprogramowania.
Zendesk Chat z kolei to narzędzie, które pozwala skupić obsługę wiadomości napływających z różnych komunikatorów w jednym miejscu. A jak wspomniał wcześniej Filip, różnorodność form kontaktu jest bardzo ważna. Zendesk Guide z kolei pozwala rozwiązać problem klienta jeszcze przed pierwszym kontaktem z agentem. Baza wiedzy i automatycznie sugerowane podpowiedzi artykułów sprawiają, że klient ma dostęp do wsparcia dwadzieścia cztery godziny na dobę. Te pięć zakresów, które omówiliśmy, dotyczy tylko kilku rozwiązań, których wdrożenie warto uwzględnić w swoim sklepie. Pamiętajmy, że zastosowanie tych narzędzi nie zwalnia marki od odpowiedzialności stałego dbania o powyższe aspekty. Dziś szalenie istotne jest dla marek ich zwinność i zdolność asymilowania się z zastaną sytuacją i wykorzystaniem jej do osiągnięcia celów. Dlatego miejmy wciąż z tyłu głowy perspektywę krótko- i długoterminową i działajmy tak, aby osiągnąć maksimum zysku zarówno w trudnych czasach pandemii, jak i w czasach post-COVID. Niestety, nasz webinar dobiega już końca. Bardzo Wam dziękujemy za wspólnie spędzony czas.
Dziękujemy również I A B Polska za tę możliwość. Jeżeli chcecie zgłębić tematy związane z e-commerce, zapraszamy na nasze profile LinkedInowe. Dziękuję, Filip Iwański.
Piotr Szuttenbach.